Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mówi Angelika Piątkowska, przedstawicielka grupy Listek Klonu, latarniczka Polski Cyfrowej, a przede wszystkim mieszkanka Starych Dzieduszyc, miejsca, gdzie jeszcze działam. Dzisiaj chciałabym przedstawić Państwu, w jaki sposób ułożyć podanie i przygotować je przy użyciu komputera i ewentualnie później wydrukować. Tutaj przedstawiam Państwu takie zdjęcie, które zostało gdzieś umieszczone na stronie internetowej. Znalazłam je poprzez wyszukiwarkę, poprzez image google kropka com. Ja może jeszcze spróbuję otworzyć przeglądarkę i pokazać, w jaki sposób znaleźć przykładowe podanie. Internecik jeszcze robi swoje. Wchodzimy na images google kropka com albo w momencie, kiedy wejdziemy na google kropka com, samo google kropka com, no, to internet robi swoje, to możemy bezpośrednio przejść w obrazy. Jeżeli cokolwiek wciśniemy, wpiszemy podanie, to możemy tutaj przejść na grafika. No tak, to się będzie długo ładować. Ewentualnie tutaj w momencie, jak wpiszemy images google kropka com i tu wpiszemy podanie, to jesteśmy automatycznie przenoszeni na tą zakładkę grafika. I jak widać, tutaj gdzieś było, no, teraz może nie znajdę, ale któregoś razu właśnie również na images google kropka com znalazłam taki pusty, jakby niewypełniony zupełnie, yy, puste, zupełnie niewypełnione podanie. I wyglądało ono w następujący sposób. Teraz niestety nie jestem w stanie dojść do źródła, kto, kto yy, to zrobił. Jeżeli chodzi o te wszystkie niebieskie, czerwone i zielone dodatki, to są moje. To, co jest na czarno, jest jakiegoś pana bądź pani, którego serdecznie pozdrawiam. Niestety nie jestem w stanie obecnie po czasie dojść do źródła tego dokumentu. Spróbujemy coś takiego zrobić z wykorzystaniem darmowego oprogramowania. Dlaczego? Bo przede wszystkim, jak to się mówi, nie kradnij, tak, nie popełniamy przestępstw, nie ściągamy pirackiego oprogramowania, które jest właśnie kradzieżą po prostu i trzeba to powiedzieć dosłownie. Więc piszemy W R I T R. Jest to oprogramowanie z pakietu LibreOffice, czyli można tu, tu powiedzieć, że, że jest to wolne oprogramowanie z pewnością. Co możemy zrobić w tym oprogramowaniu, poza tym, że możemy go używać tak jak każdego innego? Przede wszystkim możemy tutaj na przykład sobie zmienić ikonki, jak nam nie pasują, możemy dopisać nowe funkcjonalności, możemy zmienić aktualne funkcjonalności na swoje potrzeby, ściągając najpierw kod źródłowy programu, a potem po prostu go modyfikując według naszych potrzeb.
Jeżeli chcemy ściągnąć to zupełnie za darmo, zarówno do użytku takiego domowego, jak i komercyjnego, wchodzimy jak zwykle na stronę producenta i pobieramy oprogramowanie, które będzie w zakładce pobieranie. I tutaj wybieramy wersję dla swojego systemu operacyjnego albo po prostu kod źródłowy, jeżeli jesteśmy informatykami i chcemy coś tam zmodyfikować. Przede wszystkim jest to, jest to dobra alternatywa. W momencie, kiedy, kiedy po prostu tego używamy, wiemy na pewno, że nie popełniamy przestępstwa. A skoro można w tym wykonać to, no to czemu by nie, tak? Przyjrzyjmy się temu podaniu. Tutaj mamy imię i nazwisko. Najpierw, ale tu jeszcze powyżej warto i to, i to po prostu dopiszę. O, właśnie, w jaki sposób to jeszcze wyedytować. Otworzymy to w standardowym Paincie. I tu jeszcze dopiszę, o, na jakiś tam żółty, gdzie data. O. Jak to zapiszę, akurat Paint był dostępny od razu z systemem, który był to tutaj zainstalowany od początku, więc jest ok. Jak widać, tutaj nam również się odświeżyło. Czyli najpierw mamy to gdzie i data. I teraz weźmy, wyobraźmy sobie taką sytuację, że piszemy w imieniu pani Jadwigi, która sobie zachorowała i nie może opłacić mieszkania, i piszemy do burmistrza, bo to jest lokal socjalny. Zobaczcie, mamy tutaj coś takiego. Na początku oczywiście wyobraźmy sobie, że jest w jakiejś miejscowości o nazwie Dębowa. Dzisiaj jest osiemnasty zero cztery dwa tysiące piętnasty rok i tutaj sobie piszemy burmistrz miasta i gminy Dębowo. O, może Dębowo weźmiemy. I zobaczcie, co tutaj się stało. Zostało to wyrównane do prawej strony, tak jak chcieliśmy na początku, tak jak to, ale zostało to wyrównane niepoprawnie, bo my byśmy chcieli, żeby to było do prawej, ale tutaj do tego początku. No tak niestety nie jesteśmy w stanie zrobić. Jedyne, co możemy zro- zrobić, to wstawić pole tekstowe albo, tak jak akurat w tym pakiecie się to nazywa ramka. Mamy ramkę. Możemy sobie tutaj od razu wybrać, że, że nie chcemy absolutnie żadnych linii, ze względu na to, że w pismach urzędowych się tych linii nie używa. Rozciągniemy sobie tak, tak jak, jak nam jest to akurat w danej chwili potrzebne. Tutaj już możemy dać do prawej albo od razu do lewej damy, żeby było ładnie. <coughs> Przepraszam.
Tutaj możemy również wpisać w tym miejscu wszelkie tytuły naukowe, jeżeli znamy, na przykład doktor, doktor habilitowany, profesor i tak dalej. Tu poniżej można byłoby dać adres do, do urzędu, ale jeżeli to nie jest dostarczone przez pocztę, tylko po prostu przez kancelarię, to nie ma konieczności tego pisać, więc jak to ludzie są zwykle leniwi, zostawimy tak jak jest. Po drugiej stronie wstawimy drugą ramkę. Tak, jest ramka. Mniej więcej patrzymy, żeby była na równo z tą. Jeżeli tutaj nam wyszło, że, że po prostu nie zaakceptowaliśmy pewnych ustawień, możemy wejść tutaj w ramkę i sobie te krawędzie wyłączyć, ewentualnie dodać tutaj jakąś nazwę, tła, miejsce zakotwiczenia. W tej chwili nie będziemy się jeszcze tym bawić. W tym miejscu piszemy adres. Przerzucamy się z powrotem na lewą stronę. Niech to będzie pani Jadwiga Kowalska, ulica Błotna dwanaście. Oczywiście po U L powinna się pojawić kropka. Jakiś tam zero jeden, dwa, trzy, cztery, Dębowo. Jakaś miejscowość, jakiś kod pocztowy. Przy opływaniu w momencie ramek warto dać góra i dół, żeby właśnie nie próbowało wejść tutaj nam gdzieś w środek. Opływanie i na przykład bez opływania będzie dobrą tutaj opcją. Czyli jak widzimy, mamy górę i dół tekstu i w środku ten obiekt, który akurat edytujemy. Teraz możemy się przenieść zupełnie poniżej. Tutaj mamy wyrównanie do środka i możemy pisać podanie. Prawdopodobnie byśmy chcieli, żeby to było trochę poniżej. Wrzucamy tutaj taką ilość enterów, jak wydaje się nam, że będzie ładnie. I co tutaj daje nam? Tu, gdzie jest podanie, może być równie dobrze prośba. Mamy od kogo, mamy do kogo. Teraz piszemy uprzejmie proszę o. Przechodzimy na wyrównanie do lewej. Wciskamy klawisz Tab, aby uzyskać pewne wcięcie i piszemy na przykład uprzejmie proszę o rozłożenie na raty opłaty za użytkowanie lokalu socjalnego jeszcze dodamy, w którym zamieszkuję, aby było wiadomo, że chodzi o lokal przy Błotnej dwanaście. Tutaj dodamy jeszcze za miesiąc sierpień na przykład. Przechodzimy do następnego. Jak widać, to to, o co prosimy, może być ujęte tak naprawdę w jednym zdaniu. Tutaj nie ma co się rozpisywać. Kolejną sprawą jest oczywiście umotywowanie w jakiś sposób prośby, bo nie piszemy bez powodu, tak? No, z jakiegoś powodu wyniknęła sytuacja, że prosimy o coś, tak? Więc umotywujemy swoją prośbę. Prośbę swą, swą dam. Motywuję faktem. O, zauważcie jedną rzecz. W momencie, kiedy piszę coś błędnie, na przykład dam faktem, tutaj się mi podkreśli. W momencie podkreślenia mogę dać prawym przyciskiem myszy i pokazuje mi poprawne odpowiedzi. Wybieram to, co muszę, przecinek i z powodu choroby nie jestem w stanie uiścić zaległej należności za ten miesiąc w całości jeszcze. Czyli tutaj pokazujemy, że pani jednak mimo wszystko chce płacić, ale nie ma tutaj za bardzo możliwości, tak? I teraz kolejna sprawa, widzimy, że to podanie jest tutaj za mała przerwa, więc najeżdżamy w tym miejscu i wciskamy Enter, żeby, o, może nawet dwa, i zwiększamy tutaj chociażby czcionkę do czternastu, tak, czy nawet do szesnastu. Dobra, mamy coś takiego, patrzymy dalej na nasz schemacik. Uprzejmie proszę o pozytywne rozpatrzenie mojej prośby, a ewentualnie zamiast uprzejmie proszę można z góry podziękować na przykład. My sobie z góry podziękujemy, bo uważamy, że jednak to zostanie pozytywnie rozpatrzone, więc podziękujemy. Znowu tutaj został użyty klawisz tabulatora, z góry dziękuję za pozytywne rozpatrzenie mojej prośby. I teraz tak, wypadałoby tutaj dać jeszcze ze dwa entery I tutaj zrobimy jeszcze coś takiego, że wstawimy jeszcze jedno pole tekstowe, czyli ramkę tutaj. Wstawiamy mniej więcej na wysokości ostatniego wyrazu, trochę poniżej. Tu można dać nawet na z wyrazami szacunku, tu jeszcze zrobimy ze dwa entery. I w tym miejscu nie będziemy już pisać kto, tylko zrobimy kropki. I uwaga, warto, żeby te kropki były mniejszą czcionką niż cały tekst, na przykład ósemką. Z tego względu, że wtedy będzie się ich wydawało więcej. Oczywiście usuwamy z ramki wszelkie krawędzie w tym miejscu. Ramkę dajemy trochę niżej, może być węższa, bo tak naprawdę mamy ją jednolinijkową. I w tej formie, zmniejszę, żeby było widać całe, możemy już składać to w urzędzie. Kolejna sprawa jeszcze na dole. Tutaj oczywiście również ustawimy sobie opływanie, żeby było bez. W tym miejscu jeszcze może być miejsce na załączniki. Załączniki warto, aby były listą wypunktowaną. Najeżdżamy tutaj i mamy numerki. Czyli załącznik jeden, niech to będzie na przykład zaświadczenie z urzędu, niech to będzie chociażby wypis ze, ze szpitala, czy tam karta pacjenta, kopia recepty. Generalnie wypisujemy tutaj dokumenty, które zostaną złożone. W momencie, jeżeli nie będzie to oryginał, tak jak tu chociażby w karcie, niech to będzie kopia też karty. Przypominam, że klawiszem Backspace ostatnią literkę mażemy, wpisujemy poprawną i przechodzimy myszką tam, gdzie potrzebujemy. Jak widzimy, załączniki są poniżej podpisu. Tutaj z poważaniem i miejsce na odręczny podpis. Pamiętajcie, że podpis powinien być odręczny, a nie elektroniczny, chyba że składamy dokument zupełnie elektronicznie, wtedy ta forma jest możliwa do zaakceptowania.
To już zamknę. I teraz tak, mamy sobie tutaj podanie. Już mówię, że tych kratek nie będzie widać tutaj na wydruku. Możemy ewentualnie jeszcze zmienić czcionkę na chociażby nieszeryfową, jeżeli komuś się czcionki szeryfowe nie podobają. Acz ładnie wyglądają na wydruku. Mamy coś takiego. Kolejną sprawą, którą można dać tutaj w tym miejscu, jest wyrównanie do obu stron w tym miejscu, aby dokument wyglądał bardziej profesjonalnie i łatwiej się go czytało, zwłaszcza kiedy jest on dłuższy. W momencie chociażby jeżeli motywacja tutaj w tym miejscu zajmuje nam kilka linijek, żeby każda z nich była jednakowej długości. Kolejne, co należałoby zrobić, to wydrukować lub udostępnić innym do wydrukowania. W momencie, kiedy udostępniamy innym, warto wyeksportować do P D F. Dlaczego? Bo P D F-a umieją odczytać wszyscy, a niekoniecznie umieją go odczytać inne pakiety biurowe. A czasami się okazuje, że między wersjami danego pakietu biurowego lub otwarciu w innych coś nam się rozjedzie, a my tego nie chcemy. W związku z tym zawsze lepiej po zakończeniu zapisać całość jako P D F, którego już nie można edytować, więc nic sam się nie rozjedzie. Zapisze, zapiszemy to sobie jako podanie P D F. Podanie P D F. I teraz jak otworzymy, ja akurat tutaj mam y, ukryte ikony pulpitu, więc wejdę bezpośrednio tutaj. I można zobaczyć, hmm, będzie za chwilę, w jaki sposób to będzie wyglądało bezpośrednio na wydruku. Czyli tu mamy y, nasze pola tekstowe, mamy nasze podanie, zaświadczenia, czyli wszystko wygląda tak, jak wyglądać powinno. I jeszcze taka uwaga, bo właśnie w, pola, w polach tekstowych, które podokładaliśmy w tym miejscu, nie byliśmy w stanie zmienić czcionki e, naraz, tak? Czyli w momencie nawet jak tutaj zaznaczyliśmy sobie tekst. Więc warto jest po prostu wcisnąć kombinację kontrol A i wtedy zmienić, ale i wtedy to nie zadziała czasami. Więc warto po prostu jeszcze pamiętać, żeby zaznaczyć i te pola tekstowe tutaj również pozmieniać. Tak jak to teraz robię. Na jedną czcionkę. Mówię, to nie musi być Arial, możecie wybrać dowolną czcionkę, która jest zainstalowana w systemie. Warto zapisać sobie to do edycji, tak jak ja tutaj. Niech to będzie nasze podanie. Na wypadek, no na pulpicie będzie nawet lepiej, gdyby okazało się, że trzeba to później edytować. I oczywiście zapisujemy również w P D F-ie, znowu jako podanie P D F, ale uwaga, tutaj piszę, że ten plik już istnieje. Czy chcemy go zamienić? Tak, bo nam ta stara wersja do niczego potrzebna nie będzie.
I w tym momencie tak naprawdę nasza praca jest zakończona. Możemy sobie spokojnie iść i to wydrukować na przykład w punkcie ksero, tudzież u sąsiadki. W momencie, jeżeli mamy drukarkę, możemy kliknąć drukuj, czyli tutaj obok i wybieramy jedną z drukarek dostępną w systemie. Ja ze względu na to, że teraz nie mam podłączonej żadnej drukarki fizycznej, wybiorę Foxit Reader. Foxit Reader jest pseudodrukarką, która udaje drukarkę, a tak naprawdę tworzy plik P D F. Z dosłownie wszystkiego, nawet z notatnika. Zobaczcie, że jak ja sobie tutaj wpiszę cokolwiek i tutaj również dam drukowanie, to tutaj też mam tego Foxit Readera i wtedy nawet jeżeli program nie ma możliwości zapisania do P D F, to ja sobie to w tym momencie jestem w stanie do P D F-a zapisać. Mniej więcej do tego służy ta drukarka. O, widzicie, jeszcze mi się od razu otwiera. W moim domyślnym yy, czytniku plików P D F. Więc w jaki sposób drukować? Tutaj po prostu wybieramy drukarkę, którą potrzebujemy, dajemy wszystkie strony, bo mamy jedną. Więc to, czy będziemy drukować w odwrotnych kolejnościach i kombinować tutaj, nie ma żadnego znaczenia. Wydrukujemy, pojawi się nam, no, z tym, że tutaj jest print to P D F document, więc on pokaże, że to już istnieje, więc on, on nam to wydrukuje i otworzy tak. Widzimy już, że tutaj mamy wszystko tak, jak chcieliśmy. No i to by było na tyle. Chciałabym przede wszystkim pozdrowić moich, nazwijmy to, studentów, którzy obecnie wraz ze mną na naszej wsi uczą się komputera od podstaw. Jeżeli to komuś pomoże, to fajnie, jeżeli nie, no to trudno. Przede wszystkim cały filmik był kierowany do osób, które dopiero zaczynają, więc myślę, że moi bardziej doświadczeni koledzy mi to wybaczą. Dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia kiedyś. Piatkosia.